Halo? Jej, działa. Ej, co jest? Kurde. Mikrofon mi się, nie wiem, to było dziwne. Co się stało? Nie mam pojęcia. Kolejny piękny dzień, kolejne piękne problemy. Jaj, jaj, jaj. Piękna sprawa. Ale nie wiem, tak jakby nie widziało mojego tego mikrofonu. Od samego włączenia jakby tego. Chyba kompa. Czekaj, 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 czekaj. Co się stało chociaż? Albo killa? A, no chciałem killa. Jak ona zagra R na jego R, to coś stanie. Znowu <laughs> bez killa, kurde. No, zobaczymy. Tego Panteona jeszcze znajdźmy, jest tutaj. Co ty robisz? Okej. Okay. Look. Siemanko. Mamy damage? Mamy. Auto ataczek. Nie, no po prostu, no nie. Gdzie mi tutaj podchodzicie? Chamy. I prostaki. O cholera. No smoka w sumie próbować ten eko robić, nie? O, aha. Nie wiem, dlaczego dałem tira na gościa, którego nie będę sfirować, ale... Nareczka. Gicik. Czy nie? Dobra. Miałem się z nim nie bić, ale... Ghost? O, mordziaty! Nie wiem, czy możemy to zrobić. O chuj. Widzę, że mówi ziomal, możemy. O! Okej. Okay. Gramy? Czy nie gramy? Masz coś? Coś tam masz.
Zrobisz? Zrobisz? Dobra. Pasyweczko. Slowek, harweścik. Nie wiem, czy musieliśmy oba flash, ale okej, niech będzie. Zobacz, biorę blue i co ja robię z tym blue, stary? Piękne rzeczy robię. Jakby nie ma tego blue, to bym tego nie zrobił. Oh shit. Oh my. Niezły exhaust. Siema. Wow, oj, mało go uderzyłem. Ja pierdykam! Ale ten Ezi bije trochę, co? Kurczaczki. Ojej. Kurka wodna, no już prawie to brałem. Go? Nie? Ulti? Nie masz nie? Tam ma za to. Jeszcze się będzie tam pierdzieliła. Dobra, to ja może sobie po prostu pójdę. Laleczka. Cały turet dla mnie. Spoko. O. Teraz sobie potańczyłem. Każdy tańczyć może. Siema. Masz flesza? Nie masz? Siema. O! A, się wystraszyłem, kurde bele. Krzyknęła coś ta Serafina i sfleszowałem. Ajajajajajajaj. Powoli, powoli. O cholera. O cholera. O cholera. O cholera. <laughs> Na dwa autoataki wziąłem. Co to miało być?
Okej, może tą Caitlyn znajdę jeszcze? Okej. Jak mi się zapala tego. Jak mi się zapala, wiecie, W, to znaczy, że ktoś stoi obok. Kurwa, dobra, jestem głupi. Głupi jestem jak but. Na chuj ja zagrywam stopwatch, grając w Caitlyn. O, mama, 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 leży je. Dobra, dzięki. To na polimorf nie ma? Yes. No wejdźmy w niego. Kurwa. Jeśli ją zabiję, no to jest git. Oj, flash, okej. No dobra, dla mnie to jest okej, aczkolwiek może być. Czwarte level. Śmieszne. Musimy dajować. Okej.
An enemy has been slain.
No chciał Blade'a wziąć jeszcze, a... Miało to sens w sumie. O kurde. Oj, to będzie penta. Może penta, to nie wiem, ale... Będzie dobrze. O nie, no kradli mnie, kurde. Nie, no daj pan spokój. O. Okej. That works. Padam? Nie wiem. Ile bije ten turret w sumie? Nie mam pojęcia. Gdyby mi strzelił w łeb. Nie, o, no taki... <laughs> Nie, no nie skończymy tej gry chyba. Chociaż? Penta. No, nie dał penty, nie skończyliśmy gry. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, go chwyciłem.
No i tak można, kurde, wchodzi. Jak do siebie.
Enemy has been slain. Double kill. Rampage.
Cool.
Ace. An ally has been slain.
No nie, no przerwę mierkę. GG. Nie ma flasha. Okej, muszę odpuścić.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
No, niekiedy trzeba po prostu odpuścić, no. Jak nie ma flasha, no to nie, no nie powinno tak robić. Weszło to?
Ally has been slain.
Aha.
Enemy double kill. An enemy has been slain.
Którędy ty, kurwa, idziesz tym TF-em? Zajebał w ścianę.
You have slain an enemy.
Okej. Czyżby to była jedna z tych gier, które ziltowaliśmy w early game, a później jakimś dziwnym sposobem to wygramy? Aha, no dobra, jak oni tak robią, to chyba jednak to normalnie sobie wygrywamy.
An ally has been slain.
Mam smite, tak, już będzie po... Jak miał Gold Force, to wygramy. No. Klik yes! Wypuśćcie mnie, proszę. Let me out!
A summoner has disconnected.
Dobra. Dobra, uciekam, mili państwo. Tyle na dzisiaj.